Ciderland, Ciderland, na tle żółto-czarnych barw. Takie okrzyki na meczach radzionkowskiego ruchu nie milkną nigdy. To bez wątpienia duma całego miasta. Mały klub, ale z ogromnymi tradycjami. Na polskich boiskach od ponad 90 lat. Popularne cidry istnieją dokładnie od 1919 roku. Największy sukces klubu przypada na rok 1998, kiedy radzionkowski ruch po raz pierwszy pojawił się na boiskach piłkarskiej Ekstraklasy. Do tej pory spędził tam 3 sezony. Ten aktualny żółto-czarni spędzą jednak na zapleczu Ekstraklasy w piłkarskiej pierwszej lidze. I chyba każdy z 2000 kibiców co sobotę zasiadających na trybunach przy ulicy Narutowicza marzy wyłącznie o tym, by już za rok na piłkarskie salony powrócić. A szanse są duże, bo nawet w Krakowie czy Katowicach nie mają klubu z takimi kibicami.